Dzień dobry. Dzisiaj kontynuujemy pracę z językiem Logo oraz z programem Logomocja. I dzisiaj zrobimy sobie dwie proste rzeczy. Pierwsza rzecz to proste pętle, czyli powtórzenia w języku Logo. Pętla, czy też powtórzenie, jak sama nazwa wskazuje, na zadaną ilość razy powtarza pewien element programu. Natomiast druga rzecz to procedury. Procedurami można powiedzieć, można nazwać skrypty, większe części programu, które możemy później wykorzystać dowolną ilość razy. Dobrze, zacznijmy właśnie od tych procedur. Żeby wprowadzić nową procedurę, należy wcisnąć klawisz F cztery. Po wciśnięciu klawisza F cztery pojawi nam się z prawej strony takie okno, w którym mamy trzy opcje menu oraz tutaj takie drzewko z widocznymi elementami naszego programu. Na razie tutaj zaglądać nie będziemy, ale klikniemy sobie na menu element. Tutaj możemy różne elementy dodawać. Nas na tą chwilę interesuje tylko jeden z nich. Dodaj procedurę. Klikamy na niego. Pojawią nam się dwa okna dialogowe, z czego jedno jest aktywne, drugiego aktywować nie możemy. W tym, które jest aktywne, wpisujemy sobie nazwę naszej, naszej procedury. Ona się nazywać będzie ośmiokąt. Ośmiokąt. Jak sama nazwa wskazuje, będzie ona tworzyła figurę zwaną ośmiokątem foremnym. Klikamy OK. Aktywowało nam się drugie okno, gdzie możemy sobie przeanalizować strukturę procedury, jak ona wygląda. Każda procedura rozpoczyna się instrukcją oto. Po niej następuje nazwa tej procedury, jaką jej nadaliśmy. Nasza nazwa to ośmiokąt, więc tak się ona nazywa. Każda procedura kończy się instrukcją już. Pomiędzy instrukcją otwierającą, a tą, która zamyka, możemy wpisać sobie przebieg naszej procedury. Ona będzie bardzo prosta. No i tutaj użyjemy właśnie powtarzania. Żeby wywołać tę instrukcję pętli, wystarczy wpisać proste słówko powtórz. Każda pętla powinna się powtarzać ograniczoną ilość razy. Jeśli by ona się powtarzała w nieskończoność, nasz program byłby na dobrą sprawę bez sensu. Program zawsze ma prowadzić do rozwiązania, więc każda pętla musi powtarzać się ograniczoną ilość razy. Dlaczego? Dlatego tutaj po słówku powtórz zawsze powinno się, powinna się pojawić jakaś cyfra. W naszym przypadku, jako że jest to ośmiokąt, będzie się pojawiała cyfra osiem. No i oczywiście nasz program musi wiedzieć, co powtórzyć osiem razy. To, co będzie się powtarzało, musi być wpisane w nawias kwadratowy. To jest bardzo ważne, żeby to był nawias kwadratowy. W tym przypadku będą to dwie instrukcje. Instrukcja naprzód i tutaj pięćdziesiąt pikseli, a następnie instrukcja L W i w tym przypadku mamy kąt czterdziestu pięciu, czterdziestu pięciu stopni. Na dobrą sprawę nasza procedura już jest utworzona, więc klikamy sobie OK. Jak widzicie, w tym okienku pojawiły, pojawiła się nasza procedura. Jeśli byśmy chcieli zmienić jej przebieg, można ją bardzo prosto edytować, klikając na nią dwukrotnie. O właśnie, pokazuje nam się wówczas znane nam już okno. Możemy ją edytować. Na tą chwilę niczego takiego nie trzeba robić. Klikamy sobie OK. Jak ją wywołać? Wpisujemy sobie ośmiokąt i klikamy Enter. Nasz żółwik wyrysował, wyrysował ośmiokąt tak jak chcieliśmy. Bok o długości pięćdziesięciu pikseli, kąt czterdziestu pięciu stopni odpowiednio zachowany. Jest ośmiokąt. Dobrze. No to teraz ciąg dalszy, bo to jeszcze nie koniec. Procedury można wykorzystywać dowolną ilość razy, a także tworząc kolejne procedury. I my teraz taką kolejną procedurę napiszemy. Co ciekawe, jej elementem będzie już wcześniejsza procedura. No dobrze. Na początek wyczyścimy sobie ekran. Niech nasz żółwik wyczyści ten narysowany ośmiokąt. W tym przypadku wpisujemy sobie C S i klikamy Enter. Dobrze, no to tworzymy kolejną procedurę. Klikamy ponownie element, dodaj procedurę. Naszą nową procedurę nazwijmy sobie Rosetta. Rosetta. OK.
Popatrzcie, że w okienku e, procedury mogę sobie edytować każdą już utworzoną procedurę. Dobrze, no to teraz rozeta. Co tutaj zrobimy? Znowu użyjemy z instrukcji powtórz. Powtórz. Tym razem nasze, nasze, nasze powtórzenie będzie ustawione na dwanaście. No i teraz oczywiście kwadratowy nawias, no bo coś powtarzać w tej procedurze się musi, tak? Te dwanaście razy. No i tutaj wywołamy naszą poprzednią procedurę. Oczywiście naszą poprzednią procedurą był ośmiokąt. Oprócz procedury instrukcję L W z kątem trzydziestu stopni. No i to wszystko, jeśli chodzi o tą procedurę. Klikamy OK. Patrzcie, że już dwie procedury mamy tutaj określone. No to teraz zobaczymy, jak to działa. Wpisuję sobie rozeta i potwierdzam Enterem. No i popatrzcie, rzeczywiście żółwik wyrysował nam przepiękną rozetę. Myślę, że pracy przy tym nie było zbyt wiele, a efekt jest bardzo ciekawy. I teraz Twoim zadaniem domowym, oczywiście spójrz sobie do modułu zadania domowe, będzie właśnie wykonanie tego samego, co ja zrobiłem teraz. Wykonanie procedury ośmiokąt, następnie rozeta, z dokładnie takim samym przebiegiem. Chciałbym, żeby efekt tego, co narysuje żółwik, był dokładnie taki sam, jak widzisz u mnie. Proszę, żebyś zapisał zrzut ekranu. A oczywiście teraz to zrobię. Wciskam klawisz Print Screen. Otwieram program Paint. Oczywiście klikam wklej. Ja pracuję na dwóch monitorach, więc prawdopodobnie za chwilę zobaczysz dosyć dziwny efekt widoczności dwóch monitorów, ale u Ciebie prawdopodobnie, jeśli pracujesz na jednym monitorze, efekt będzie dokładnie taki jak tutaj. I taki właśnie zrzut ekranu będę prosił, żebyś przesłał mi na odpowiedni adres mail, który oczywiście podam w module zadania domowe.
Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że Was nie zmęczyłem. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, proszę śmiało piszcie poprzez pocztę Librusa. Staram się odpowiadać na każde pytanie. Nie, ka- nie na każde od razu mi się udaje odpowiedzieć. Czasami sam muszę się zastanowić nad pewnymi sprawami. Jeśli przez dłuższy czas nie odpowiadam na Twoje pytanie, proszę śmiało przypominaj mi o tym, że mnie o coś pytałeś. Ja na pewno wtedy odpowiem. Dobrze, no to już myślę, że na dzisiaj wszystko. Miłego dnia Wam życzę. Do widzenia.